Witam. W tym materiale postaramy się przedstawić Wam poszczególne sonety krymskie napisane przez Adama Mickiewicza. Zagłębiając się w temat. Sonet to wymagająca forma poetycka składająca się z 14 wersów, zwykle w układzie dwie czterowersowe strofy o charakterze opisowym i dwie trzywersowe strofy o charakterze refleksyjnym. Pierwszym sonetem krymskim jest utwór Stepy Akermańskie.
Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Śród fal łąk szumiących, śród kwiatów powodzi, omijam koralowe ostrowy burzanu. Już mrok zapada, nigdzie drogi ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam, przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi. To błyszczy Dniestr, to wzeszła lampa Akermanu. Stójmy, jak cicho! Słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysze na trawie, kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy, tak ucho nakrężam ciekawie, że słyszałbym głos Litwy. Jedźmy. Nikt nie woła.
Stepy akermańskie Adama Mickiewicza otwierają wydane w 1826 roku Sonety krymskie. Ten emocjonalny, pełen metaforycznych obrazów sonet zawiera motywy samotności czy tęsknoty za ojczyzną. Bardzo ważną rolę w utworze Mickiewicza odgrywają metafory akwatyczne. Jest to rodzaj metafory, w której za pomocą słów związanych z tematyką wodną przedstawia się stan podmiotu lirycznego. Przykład. Wypłynąłem na suchego przestwór oceanu. Warstwa stylistyczna Stepów akermańskich jest niezwykle rozbudowana, składają się na nią epitety koralowa ostrowy burzanu, śliską piersią, metafory wóz nurzy się w zieloności, słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Porównania wóz nurzy się w zieloności i jak łódka brodzi, czy oksymoron fali łąk szumiących, kwiatków powodzi. Ważną rolę w utworze odgrywają również takie zabiegi jak stawianie pytań retorycznych, tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi, czy używanie wykrzyknień, jak cicho, jedźmy, nikt nie woła. Ponadto warto zwrócić uwagę na obecne przede wszystkim w drugiej części utworu wyróżnienia graficzne w postaci pauz. Stójmy, jak cicho, dodające dynamiki i emocjonalności.
Wiersz Stepy akermańskie jest jednocześnie zachwytem nad pięknem przyrody, jak i głębokim wyrazem tęsknoty za ojczyzną. W rolę podmiotu lirycznego wciela się poeta-wędrowiec, który zachwyca się tytułowymi stepami. Człowiek jest sam na sam z potęgą przyrody, zdany na jej łaskę i niełaskę. Wędrowiec zanurza się w niezwykłym krajobrazie niczym w toni morskiej, a jego powóz staje się brodzącą łódką. Podmiot porównuje złociste łąki do fal, a ogrom kwiatów określa niezwykłą barwną powodzią. W ostatnich dwóch wersach wyraźnie zostaje podkreślony patriotyczny wydźwięk utworu. Okazuje się, że wędrowiec jest jednocześnie emigrantem, wygnanym ze swojej ojczyzny. Wydźwięk utworu staje się bardziej emocjonalny i pełen głęboko skrywanej tęsknoty.
Podmiot liryczny nasłuchuje wołania ze strony ojczyzny, ale z goryczą stwierdza, że nikt nie woła. Narastająca nadzieja w przeciągu chwili zmienia się w ogromny zawód i rozczarowanie spowodowane wygnaniem. Początkowo beztroska, idyliczna podróż zmienia się w wędrówkę przepełnioną bólem i wspomnieniami o ukochanej Litwie.
Następnym wybranym przez nas utworem jest sonet Burza. Zdarto żagle, ster prysnął. Ryk wód, szum zawiei. Głosy trwożnej gromady, pomp złowieszcze jęki. Ostatnie liny majtkom wyrwały się z ręki. Słońce krwawo zachodzi, z nim reszta nadziei. Wicher z triumfem zawył, a na mokre góry, wznoszące się z piętrami z morskiego odmętu, wystąpił geniusz śmierci i szedł do okrętu. Jak żołnierz szturmujący połamane mury, ci leżą na pół martwi. Ów złamał dłonie. Ten w objęcia przyjaciół, żegnając się, pada. Ci modlą się przed śmiercią, aby śmierci odegnać. Jeden podróżny siedział w milczeniu na stronie i pomyślił: szczęśliwy, kto siły postrada, albo modlić się umie, lub ma się z kim żegnać.
Sonet Burza Adama Mickiewicza to jeden z utworów sonetów krymskich, należący do tryptyku marynistycznego obok Ciszy morskiej i Żeglugi. Inspiracją dla poety była rzeczywista burza, której doświadczył podczas podróży na Krym. Wiersz ukazuje potęgę żywiołu i reakcje ludzi postawionych w obliczu zagrożenia. Utwór, choć zachowuje budowę klasycznego sonetu, dwie strofy czterowersowe i dwie trzywersowe, zawiera nietypową puentę w ostatniej strofie, co zaburza tradycyjną kompozycję. Jest przykładem liryki pośredniej, opisowej. Podmiot liryczny nie ujawnia swojej tożsamości, a jego refleksje wynikają z przedstawionego obrazu. Mickiewicz stosuje liczne środki stylistyczne, które budują atmosferę grozy i chaosu. Pojawiają się epitety trwożnej gromady, mokre góry, wyliczenia, zdarto żagle, ster prysnął, ryk wód, szum zawiei, uosobienia, morze i wiatr nabierają cech ludzkich oraz porównania, jak żołnierz szturmujący w połamane mury. Dzięki tym zabiegom czytelnik niemal czuje siłę burzy i niepokój towarzyszący załodze oraz pasażerom statku.
W trzeciej strofie poeta skupia się na ludziach znajdujących się na pokładzie. Ukazuje ich różne postawy wobec śmiertelnego zagrożenia. Jedni są bierni i pogrążeni w rezygnacji, inni szukają pocieszenia w bliskich lub modlitwie. Najbardziej intrygująca jest jednak postać samotnego wędrowca, który nie okazuje żadnych emocji. Nie modli się, nie żegna się z nikim, nie okazuje strachu. Z pozoru wydaje się być najsilniejszy, ale w rzeczywistości jego obojętność wynika z wewnętrznej pustki. Zazdrości innym, że mają kogoś, do kogo mogą się zwrócić w obliczu śmierci, podczas gdy on pozostaje całkowicie samotny. Postać wędrowca wpisuje się w romantyczny motyw zbuntowanego podróżnika, człowieka samotnego, poszukującego sensu życia. Bohater ten jednak nie odnajduje celu swojej egzystencji i podchodzi do śmierci z obojętnością. Jego postawa kontrastuje z innymi pasażerami, którzy mimo strachu wciąż przeżywają emocje i mają nadzieję. W ten sposób Mickiewicz ukazuje tragizm jednostki wyobcowanej, dla której życie straciło wartość. Ostatnim wybranym przez nas sonetem jest sonet Bakczysaraj.
Jeszcze wielka, już pusta Kiraju dziedzina, zmiatane czołem baszów ganki i przedsienia, sofy, trony potęgi, miłości schronienia, przeskakuje szarańcza, obwija gadzina. Skroś okien różnofarbnych powoju roślina, wdzierając się na głuche ściany i sklepienia, zajmuje dzieło ludzi w imię przyrodzenia i pisze Baltazara głoskami ruina. W środku sali wycięte z marmuru naczynie to fontanna haremu, dotąd stoi cało, perłowe łzy sącząc, woła przez pustynię. Gdzież jesteś, o miłości, potęgo i chwało? Wy macie trwać na wieki, źródło szybko płynie, o hańbo, wyście przeszły, a źródło zostało.
Sonet Bakczysaraj Adama Mickiewicza, należący do cyklu sonetów krymskich, to utwór inspirowany podróżą poety na Krym. Opisuje on dawną stolicę Chanatu Krymskiego, która po wcieleniu do Rosji w XVIII wieku popadła w ruinę. Miasto niegdyś pełne życia i potęgi stało się symbolem przemijania i upadku wielkich cywilizacji. Mickiewicza zafascynowała orientalna architektura oraz historia tego miejsca, a zwłaszcza pałac tatarskich władców i jego słynna fontanna. Wiersz ma klasyczną budowę sonetu, składa się z dwóch pierwszych strof czterowersowych, które mają charakter opisowy, oraz dwóch trzywersowych o charakterze refleksyjnym. Poeta zastosował trzynastozgłoskowiec ze średniówką, co nadaje utworowi harmonijny rytm. W pierwszych strofach pojawiają się rymy okalające, a w końcowych układ ABA, CBC. Mickiewicz wykorzystuje bogate środki stylistyczne, by oddać atmosferę opisywanego miejsca. Liczne epitety okien różnofarbnych, perłowe łzy czy głuche ściany podkreślają zarówno dawny przepych pałacu, jak i jego obecny stan zaniedbania. Wyliczenia, zmiatane czołem baszów ganki i przedniesienia, sofy, trony potęgi, miłości schronienia ukazują dawne bogactwo i chwałę Bakczysaraju. Metafory trony potęgi, miłości schronienia symbolizują nietrwałość ludzkich osiągnięć, a neologizmy różnofarbnych zamiast różnobarwnych tworzy skojarzenie ze sztuką malarską.
W trzeciej strofie centralnym motywem staje się fontanna, element architektury, któremu poeta przypisuje cechy ludzkie. Jej płacz symbolizuje żal po straconej świetności i utraconych wartościach. To właśnie ona wypowiada retoryczne pytania: Gdzież jesteś, o miłości, potęgo i chwało, podkreślając nieodwracalny upadek dawnej potęgi. Wiersz niesie ze sobą głęboką refleksję nad przemijaniem. Ruiny Bakczysaraju to nie tylko obraz rozpadu materialnego, ale i metafora nietrwałości ludzkich osiągnięć, upadku potęg i zmian w dziejach świata. Przyroda, choć niszczy cywilizację, jednocześnie trwa wiecznie. Bez jej wody fontanna przestałaby istnieć. Podmiot liryczny pozostający w cieniu to wrażliwy poeta i filozof, dostrzegający w naturze i historii nieuchronne prawa przemijania.